I w- dzisiaj będzie taki trochę komunikat do was, y, bo jeżeli będzie po tym odcinkiem trz- nie trzydzieści, dziesięć łapek, dziewięć, zrobię fajny sposób, jak Respawnables nabijać dużo złota. Możemy dostawać, y, jak y, na przykład obejrzymy to, to dostajemy już pięć. I możemy nieskończoność, dopóki nam się to nie skończy. A więc po prostu zrobiłem sobie taki testowy odcinek. No, po prostu taki komunikat. Żeby, że jeżeli będzie po tym y, odcinkiem, raczej tym komunikatem y, dziesięć albo dziewięć łapek, robię y, fajny sposób na nabijanie y, dużo y, złota w Respawnables. Tak, dużo złota. A więc mm, mam nadzieję, że będzie dobrze. A i polecam wam też zostawić suba i lajka i zasubskrybować poprzeczkę, bo nam to daje dużo, no po prostu nam to daje dużo chęci na nagrywanie. A więc ja się z wami żegnam i cześć, do usłyszenia.